Powiemy sobie dzisiaj o trójdźwiękach pobocznych. Trójdźwięki poboczne, krótko mówiąc, to są trójdźwięki na innych stopniach niż trójdźwięki triady, czyli na stopniu drugim, trzecim, szóstym oraz siódmym. Zobaczmy, jak to wygląda w gamie durowej. Zapiszemy sobie gamę C-dur. A może bez powtarzania ostatniego tego ósmego stopnia, no bo to będzie to samo, co na tym pierwszym. I na każdym z tych dźwięków zbudujmy sobie trójdźwięk. I już. Nazwijmy te trójdźwięki, które już znamy, czyli ten na pierwszym stopniu to jest tonika, na czwartym stopniu jest subdominanta, na piątym stopniu jest dominanta. Natomiast te pozostałe też mają swoje nazwy. Będziemy je tworzyli od właśnie trójdźwięków triady i patrzyli, z którymi z tych trójdźwięków triady dany trójdźwięk ma dwa dźwięki wspólne. I wtedy będzie miał taką nazwę po prostu, no zaraz zresztą pokażę. Sprawdźmy tu, D F A ma dwa dźwięki wspólne z subdominantą. Widzimy, że tu jest F A, tu jest F A, jeden dźwięk się różni, więc ten trójdźwięk będziemy nazywali subdominantą drugiego stopnia. Tak po prostu się ten trójdźwięk nazywa. Teraz ten na trzecim stopniu, zobaczmy, że ma E G, dwa dźwięki wspólne z toniką oraz G H, dwa dźwięki wspólne z dominantą. Zatem ten trójdźwięk może mieć dwie nazwy, albo tonika trzeciego stopnia, albo dominanta trzeciego stopnia. Teraz tu A C, A C to dwa dźwięki wspólne z subdominantą, a C E no to dwa dźwięki wspólne z toniką. Więc znowu ten trójdźwięk może mieć dwie nazwy. Tonika szóstego stopnia albo subdominanta szóstego stopnia. H D F ma trzy nazwy. <laughs> Tutaj jedna z tych, jedna z tych nazw to jest to, co już kiedyś znamy, dominanta siódmego, dominanta septymowa bez prymy. No bo rzeczywiście dominanta septymowa to H D F, G H D F, bez prymy no to H D F, czyli tak jak tutaj. Poza tym, ponieważ ten akord ma dwa dźwięki wspólne z dominantą, możemy go nazywać również dominantą siódmego stopnia.
I jeszcze w bardzo specyficznym, specyficznej sytuacji, którą pokażę, może to być również subdominanta siódmego stopnia, ale jest to rzeczywiście bardzo specyficzny przypadek. Zobaczmy, że on z subdominantą ma tylko jeden dźwięk wspólny, ale tutaj, jeżeli byśmy na przykład go zdwoili, będą dwa F, no to już będą dwa dźwięki wspólne. Troszkę naciągane, ale tak to jest. Um, mhm. Tak to wygląda w gamie durowej naturalnej. Zerknijmy może jeszcze na gamę durową harmoniczną. W gamie durowej harmonicznej mamy obniżony szósty stopień, czyli mamy as. No to wszystkie trójdźwięki, które mają dźwięk A, będą miały dźwięk as. I zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Przepiszmy sobie może tylko te, może tak, żeby mieć porządek, major naturalny, a tutaj harmoniczny. Wypiszmy sobie tylko te trójdźwięki, w których coś się zmieni, czyli C, E, G, tutaj się nic nie zmienia, bo nie ma dźwięku A. D, F, A, tu się zmieni, E, A na A S musimy zmienić. Dalej E, G, H, tu się nic nie zmieni, F, A, C zamieni się A S, czyli mamy F, A, S, C. I jeszcze jednym trójdźwiękiem będzie ten, A, S, C, E. To są takie trzy trójdźwięki, które pojawiają się w majorze harmonicznym. I jeden z tych trójdźwięków już znamy, jest to ten F, A, S, C, to jest molowa subdominanta. <clears throat> Zatem ten trójdźwięk, ponieważ ma dwa dźwięki wspólne z molową subdominantą, będzie nazywał się molową subdominantą drugiego stopnia. A tamten, no właśnie, tutaj miał dwie nazwy, ale w tym momencie wybierzemy sobie już tylko jedną, właśnie tą subdominantą, molowa subdominanta szóstego stopnia. Bo zobaczmy, że on ma też dwa dźwięki wspólne z durową toniką, więc tutaj byłoby no, potrzeba jakiegoś tam dopisywania obniżeń. Na razie tego nie róbmy, po prostu jest to molowa subdominanta szóstego stopnia. Uprośmy sobie te, te wszystkie zapisy, które i tak już jest, których i tak już jest dużo.
Dobrze. Teraz należy powiedzieć, w majoru miękkiego nie będziemy tutaj brali pod uwagę. Jest też taka odmiana, w której mamy obniżony szósty i siódmy stopień. To jest odmiana miękka, ale jej się prawie że nie stosuje, więc nie będziemy może jej tutaj rozważać. Zastanówmy się teraz, kiedy używać jakiej nazwy. I tutaj oczywiście tutaj tych trzech. Zasady, zasada jest następująca. A, może tylko zanim jeszcze to powiem, to jeszcze zwrócę uwagę na jedną rzecz. Zobaczmy, że tutaj pojawiło się kółeczko przy tej subdominancie. To nie znaczy, że ten akord jest molowy. Dobra, no to co znaczy to kółeczko? No właśnie, to kółeczko oznacza, że akord jest molowy tylko w przypadku trójdźwięków triady. Czyli jeżeli damy przy subdominancie, no to to znaczy, że jest molowa subdominanta, czyli tu jest trójdźwięk molowy. Jak będzie molowa tonika, no to będzie trójdźwięk molowy. Jak będzie molowa dominanta, to będzie molowa dominanta, czyli trójdźwięk molowy. Natomiast przy trójdźwiękach pobocznych to kółeczko nie oznacza, że trójdźwięk jest molowy, tylko że on jakby pochodzi od danej molowej funkcji. Zobaczmy, że ma, ten trójdźwięk ma dwa dźwięki wspólne z molową subdominantą. Dlatego to kółeczko tu jest. Gdyby go nie było, to on miałby dwa dźwięki wspólne z durową subdominantą, z taką. I wtedy nazywałby się durową subdominantą drugiego stopnia, chociaż jest D F A, jest trójdźwiękiem molowym. No ale tak właśnie to jest. To jest w tym jakaś logika, może trochę pokręcona, ale jest. W trójdźwiękach triady ten tryb się zawsze zgadza. Jest duro, nie ma kółeczka, jest trójdźwięk durowy. Jest kółeczko, jest trójdźwięk molowy. Natomiast w trójdźwiękach pobocznych yy, to kółeczko nie oznacza nam trybu trójdźwięku, tylko pokazuje, od jakiej konkretnie funkcji pochodzi dany trójdźwięk poboczny. No dobra, i teraz yy, kiedy którą nazwę zastosować? Yy, Zasada jest tutaj <clears throat> dosyć prosta. Po prostu po dominancie nie może być subdominanty. Tak, to jest jedyne, jedyna jakby no, taka rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Czyli w przypadku trzeciego stopnia, jak mamy na przykład dominantę trzeciego stopnia, no to po niej nie może być subdominanty. Czyli gdyby ten akord występował przed subdominantą, no to trzeba by nazwać go toniką trzeciego stopnia. I wtedy jest ok. Natomiast jeżeli by na przykład szósty stopień występował, no to wtedy dominanta trzeciego stopnia jest jak najbardziej w porządku.
Natomiast na szóstym stopniu tak samo. To po dominancie nie może być subdominanty szóstego stopnia. Po dominancie dajemy tonikę szóstego stopnia. Natomiast subdominanta szóstego stopnia na przykład mogłaby być po tonice. Nie może być subdominanty po dominancie, nawet jeżeli to są jakieś właśnie z tymi akordy poboczne. <clears throat> Tak, tak to wygląda. Natomiast na siódmym stopniu tutaj sytuacja troszkę inaczej wygląda. Zasada jest taka, że po dominancie septymowej bez prymy ma nastąpić tonika. <clears throat> Natomiast po dominancie siódmego stopnia ma nastąpić tonika trzeciego stopnia. Troszkę problem z toniką szóstego stopnia, tak trochę nie wiadomo po którym akordzie ją dać. Ja bym dawał tutaj też po dominancie siódmego stopnia. Zresztą zwykle jednak ten akord po prostu nie wystąpi po tym, <laughs> tak po prostu. Natomiast gdyby wystąpił, no to wtedy możemy nazwać ten akord jako dominanta siódmego stopnia. Mhm. Aha, subdominanta siódmego stopnia natomiast, no to właśnie, to teraz przyszedł czas na tą subdominantę. To jest jeden konkretny przypadek, kiedy właśnie ten akord nazywamy w ten sposób. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Należałoby go zbudować wtedy w taki sposób. O, i on się rozwiązuje nam ym, na przykład w ten, na przykład o tak. Mamy w tonacji C-dur, tutaj jest ten akord na siódmym stopniu, a tu jest tonika. Aha, no to skoro tonika, no to to powinno, powinniśmy nazwać według tych zasad dominantą septymową bez prymy. No tak, tylko że septyma, zobaczmy, jest w basie. Między innymi, bo tutaj też jest. A septyma w basie nie może rozwiązać się skokiem. Dlatego tutaj by powstał błąd. A coś takiego zauważyli chyba w utworze Vivaldiego i stwierdzili, że nie, no to, to nie może być dominanta septymowa bez prymy, bo septyma w basie nie może się rozwiązać skokiem. Więc postanowili, że to nie może, to nie będzie septyma, tylko to będzie kwinta. No i w ten sposób powstał właśnie ten akord subdominanta siódmego stopnia. Ona zawsze występuje na kwincie. To jest akurat kwinta zmniejszona w tym akordzie. No i, i, i się rozwiązuje na tonikę bez przewrotu. To w jakichś tam zwrotach kadencyjnych szczególnie może się pojawić.
No, tak to wygląda. To jest bardzo specyficzny e, przypadek. Czyli tutaj subdominanta siódmego stopnia rozwiązuje się też na tonikę, ale właśnie musi być tak ustawiona, aha, musi być jeszcze zdwojona ta kwinta, to też dopiszmy, żeby miała dwa dźwięki wspólne z subdominantą. Wtedy taka kadencja będzie nazywana kadencją, yy, kadencją plagalną, no, bo tu mamy subdominantę. <clears throat> Mm-hmm. Co jeszcze można powiedzieć o akordach e, pobocznych? Zobaczmy, jak to wygląda w tonacji molowej. Wypiszmy sobie akordy poboczne dla tonacji d-moll. Najpierw naturalnej, potem będzie tutaj harmoniczna, to sobie zobaczymy. Dobra, harmoniczna ma podwyższony siódmy stopień, czyli będzie cis. Zatem wszystkie akordy, które mają dźwięk C, tutaj sobie wypiszmy F, A, tylko że ze dźwiękiem cis. Teraz to. I jeszcze w odmianie doryckiej dodatkowo dochodzą akordy, które mają podwyższony dźwięk B na H, czyli to będzie ten, H i tak, czyli tu mamy naturalną albo eolską, harmoniczną i dorycką. <clears throat> I nazwijmy te funkcje. No to tak, to jest molowa tonika na pewno, to jest molowa subdominanta, to jest molowa dominanta. Znamy jeszcze na pewno durową dominantę, czyli to. No i tu będzie durowa subdominanta. No dobrze, a z tymi pobocznymi to teraz pobawmy się. Zobaczmy, ten akord ma dwa dźwięki wspólne z molową subdominantą, czyli to będzie molowa subdominanta drugiego stopnia. <clears throat> Ten akord ma dwa dźwięki wspólne z toniką i z molową dominantą, ale będziemy go tutaj nazywać tylko jako molowa tonika trzeciego stopnia. Molowa dominanta trzeciego stopnia też by było logicznie, ale jednak w tonacji molowej dominanta jednak zwykle nam się kojarzy jako akord durowy, więc tutaj nie będziemy tego uwzględniali.
tej nazwy molowa dominanta trzeciego stopnia. Chociaż też nie byłoby w niej jakiegoś takiego logicznego błędu. B D F to jest molowa tonika szóstego stopnia, ma dwa dźwięki wspólne z to molową toniką, D F. No i B D ma dwa dźwięki wspólne z molową subdominantą, więc to będzie też molowa subdominanta szóstego stopnia. I ten akord to molowa dominanta siódmego stopnia. Tutaj nie ma trzech nazw, ponieważ no, no po prostu tak jest. <laughs> Teraz tak, tutaj ten akord ma dwa dźwięki wspólne z durową dominantą, no i też z molową toniką, ale właśnie dla, w odróżnieniu od tego będziemy go nazywali dominantą trzeciego stopnia. Natomiast ten akord to właśnie już będzie miał te swoje trzy nazwy, czyli dominanta septymowa bez prymy, dominanta siódmego stopnia oraz w wyjątkowej sytuacji subdominanta siódmego stopnia, która akurat w tym wypadku no nie wiemy do końca, czy jest molowa, czy durowa, bo, bo nie ma dźwięku B ani H w tym akordzie, no dlatego możemy zostawić po prostu bez, bez żadnego oznaczenia. Tutaj natomiast w doryckiej odmianie ten akord ma dwa dźwięki wspólne z durową subdominantą, to widać na tym zestawieniu, czyli to będzie durowa subdominanta drugiego stopnia, a to durowa subdominanta szóstego stopnia. O, i tak wygląda zestawienie wszystkich akordów w, w, w tonacji molowej. No i tutaj mamy tak, ten akord ma dwie nazwy, no to tak samo jak w tonacji durowej, jeżeli jest dominanta przed tym akordem, no to ten akord nazywamy jako molowa tonika szóstego stopnia, no bo po dominancie nie dajemy subdominanty. Tutaj reguły są takie same jak w tonacjach durowych, czyli po tym akordzie następuje tonika, po tym tonika trzeciego, po tym tonika w bardzo wyjątkowej sytuacji. Mm-hmm. Jeżeli chodzi o dwojenia w, w trójdźwiękach pobocznych, tutaj nie ma jakichś takich ścisłych reguł jak w trójdźwiękach triady, ale jeśli się da, to staramy się zachowywać właśnie te zasady takie jak w trójdźwiękach triady, czyli jeśli trójdźwięk jest na prymie, to dwoimy prymę. Jeśli jest na tercji lub kwincie, to dwoimy prymę lub kwintę. Tercji nie dwoimy. Chociaż właśnie są dwa przypadki, w których można tą tercję zdwoić. Właściwie w ogóle dwojenie tercji w trójdźwięku pobocznym nie jest, nie jest traktowane jako błąd yy, za bardzo. Yy, Można to robić, o ile to ma jakieś uzasadnienie swoje. Albo wynika właśnie z takich bardzo charakterystycznych połączeń. I jednym z nich jest e, połączenie subdominanty drugiego stopnia z dominantą. I to właśnie w tym akordzie bardzo często w historii muzyki, w literaturze zdarzało się dwoić tercję. I ten akord budowano na tercji po prostu, czyli wtedy w tonacji durowej to akord będzie tercja mała. Dawano dwie tercje i ten akord budowano na tercji. Pokażmy sobie, jak to wygląda. F to jest D, D F A. No to dajmy A w sopranie, tutaj drugie F i D w tenorze. No i w połączeniu z dominantą tutaj mogłoby to być właśnie w ten sposób rozplanowane. Czyli w tym akordzie można zdwoić tercję, znaczy tak, tak robiono, jest, mo, można to zrobić. Natomiast jak zdwoimy w nim prymę, no to albo kwintę, to też nie ma żadnego błędu, po prostu też tak może być. Też nie musi on być zawsze na tercji, może być na prymie, jak najbardziej. I drugi przypadek, kiedy e, możemy dwoić tak tercję, bo się tak kiedyś robiło, to jeżeli po dominancie damy tonikę szóstego stopnia. Wtedy w tej tonice będą dwie tercje. E, Zobaczmy, jak to wygląda. E, Tu mamy akurat właśnie jakąś dominantę. Troszkę inaczej ją zbudujemy i damy jej septymę. Też. O, mamy G, H, D, F, czyli dominanta septymowa bez przewrotu. Rozwiążemy sobie ją na tonikę szóstego stopnia bez przewrotu. A w tym akordzie, czyli A, C, E i tutaj C właśnie będzie zdwojona tercja. Tutaj też zaznaczę, że jest zdwojona tercja. No to są takie dwa przypadki, kiedy ta tercja e, może być tak jakoś szczególnie zdwojona. Natomiast w ogóle trójdźwięki poboczne, jeżeli chodzi o ich jakąś, jakieś budowanie, zasady budowania, mm, najlepiej brzmią bez przewrotu, czyli z prymą w basie. Owszem, można stosować te przewroty, ale jeżeli zastosujemy je w przewrocie, to one trochę wtedy upodabniają się do trójdźwięków triady, bo w basie wtedy mają składnik, który jest na przykład prymą jakiegoś trójdźwięku triady. Natomiast jeżeli chcemy jakby tak poczuć, że ten trójdźwięk jest spoza triady, że jest czymś takim szczególnym, no to wtedy najlepiej dać go jest na prymie. I to tyle, jeśli chodzi o taką, takie ogólne wprowadzenie do trójdźwięków pobocznych.